Na kolejnym wykrocie bukowym kolejne grzyby. Tutaj właściwie gdzie człowiek się nie obróci, to coś znajdzie. Kilka owocników tutaj grzyba mamy. Zobaczymy z bliska, co tutaj mamy. No, taki bardzo ciekawy gatunek. No, czy, czy w ogóle czy jest jakiś gatunek nieciekawy? Gdybyśmy mieli go opisać, to są to takie kapelusze no, do kilku centymetrów. To przy, no jest, jesteśmy jesienią, zimą, więc to nie będą takie wielkie rozmiary. Cechą charakterystyczną, ja mówię o opisie takim własnym, nie, nie, nie z atlasu, ja tak mówię na nagraniach to, co ja widzę jako charakterystyczne cechy, to jest środek tego, tego kapelusza jest taki pomarańczowy. Ewidentnie pomarańczowy. Brze- ku brzegom jest jaśniejszy. To mówię o takiej zewnętrznej, o tej górnej części kapelusza. Natomiast na dolnej części, nie jest to gatunek chroniony, lekko go tutaj odsłonimy. Mamy blaszki, takie też zbiegające do niedużego trzonu. O, niestety nam się tutaj rozleciał. I ten, ten grzyb nazywa się maślanka wiązkowa. Hypholoma fasciculare. Maślanka może dlatego, że przypomina trochę maślaka. Ale nie jestem pewien, skąd pochodzi ta część nazwy maślanka. Wiązkowa dlatego, że on występuje w grupach po kilka, kilkadziesiąt, nawet kilkaset sztuk. Jest to klasyczny saprotrof, czyli w diagnostyce drzew grzyb praktycznie bez znaczenia. Ponieważ on tutaj rozkłada e, jakieś tam resztki, resztki drewna. Natomiast jeden z najbardziej trujących grzybów w Polsce. Sromotnik, muchomor sromotnikowy w porównaniu z nim, jeżeli chodzi o zawartość e, tej toksycznej chemii, toksyn, to sromotnik, muchomor sromotnikowy wydaje się takim łagodnym grzybkiem. Maślanka tych substancji zawiera zdecydowanie więcej, ale zatrucia są bardzo rzadkie, właściwie ich nie ma, dlatego że, dlatego że jest to bardzo gorzki grzyb. Nie radzę oczywiście próbować. Sam próbowałem wiele razy oczywiście, no ale rozpoznajemy grzyby również po smaku. Jest to niezwykle gorzki grzyb. No i ta maślanka, ona w związku z tym, że się pojawia, no ja się głównie widuję ją latem, późnym latem i jesienią. To zobaczmy z drugiej strony tego, tego pniaczka, tego wykrotu. I też mamy maślanki. One się tak tu schowały, też tu w tej wiązce, też w tej wiązce one tutaj występują. I te grzyby spotykam no najczęściej jesienią i zimą. Może dlatego, że zimą najłatwiej już można tutaj zobaczyć. O, proszę bardzo, jak tutaj wyrastają nam te maślaneczki.
W zasadzie gatunek chyba nie można za bardzo z czym, z jakimś innym pomylić, bo mamy jeszcze maślankę ceglastą, ale ona występuje, znaczy jest większa zdecydowanie. Jeszcze mamy maślankę, która występuje na, tylko na iglastych, ale nazwa mi teraz uleciała. Więc to, to taki właśnie grzybek możemy spotkać, takiego grzybka możemy spotkać jesienią i zimą w naszych lasach, nie tylko bukowych. Występuje w Polsce dość często, dość pospolicie. Widzę, że jeszcze maślaneczka się schowała tam tutaj. O, co tutaj nie występuje? Oho, ho. To maślanka. Tutaj na tym buku to w ogóle grzyby się żywią. Słuchajcie, ży, żywią się pionowo. Mamy ma, tak, tu, tu mamy maślanki, skupinkę. Tu mamy maślanki wiązkowe. A co tutaj mamy? No, ganoderma nam tutaj siedzi. Lakownica. Więc tu właściwie wszystko jest. O, tutaj nawet tam wyskakują maślanki. Więc można je spotkać tutaj w, w właśnie w, w takich miejscach wykrotów, złomów, ale też na pniakach. Po prostu na pniakach. Więc jesienią pamiętajmy tą nazwę opieńka fałszywa. Czyli opieńka fałszywa. Ktoś może pójść właśnie zimą i o, jeszcze późno wyrosły opieńki. Nie, to nie opieńki. Nie, absolutnie.